No cześć, witam się z Wami, moi drodzy. Wprawdzie mieliśmy się dopiero jutro widzieć na premierce Gwiazdki z Nieba, ale w międzyczasie jeszcze otrzymałem taką wielką pakę niespodziankę od naszej Reginy. Zobaczcie, ona jest tak ogromna, że się w całości w sumie nie mieści. Także jestem totalnie zaskoczony i jest mi niezmiernie miło. Także Regina, bardzo, bardzo dziękuję. Co jest w środku? Zapraszam. No i tak jak mówiłem, paka jest ogromna, jest tego bardzo dużo. Tutaj mamy zdrapki, perły, rubiny, pół miliona w banku, ekstra pensję i super siódemkę. Zaraz sobie zdrapiemy. Mamy masę słodkości, fajną taką świąteczną ozdobę. Kurczę, będzie pod choinką jak znalazł. Tutaj kolejne słodkości. No Regina, naprawdę bardzo, bardzo dziękuję. I jeszcze mamy karteczkę. Śliczna w takich kolorach świątecznych, jak lubię najbardziej, czyli w czerwonym i zielonym. Tutaj mamy wesołych, spokojnych świąt Bożego Narodzenia. No, śliczna jest ta kartka. W każdym z nas jest małe dziecko, które nie może się doczekać, aby rozpakować świąteczne prezenty. Niech przyniosą radość, która opromieni te święta. Wesołych świąt życzy Regina. Reginko, ja Tobie również wszystkiego, wszystkiego, co najlepsze w te święta i nie tylko. No, słodkości wsunę ze smakiem, <laughs> a teraz się zabieramy za nasz mały, fajny draping. Drapiemy, moi drodzy, przed nami 4 zdrapeczki od Reginy. Zobaczymy, czy coś fajnego wpadnie. Przed nami super 7. No ale siódemki nie mamy. Nie przejmuj się, Reginka, ja też nie potrafię wybrać <laughs> takiej zdrapki super 7, żeby jakaś wygrana była. Ale sam gest naprawdę i możliwość podrapania zdrapki od Ciebie to jest jego główna wygrana. A tutaj takie mamy liczby w ekstra pensji. I co my tutaj mamy? 32, 34, ekstra pensja 2, 8, tutaj też blisko, 9, 16, 22 i ostatnia liczba 15. Kontrolne potwierdzają, w tym przypadku mamy zdrapkę przegraną. No to 500 tysięcy w banku, zdrapka z numerem 14.
30, 14, 36, 39 i 6. Co mamy? 30. Proszę bardzo. No i teraz pytanie podstawowe, standardowe. Czy polecą liczby dalej? <laughs> No niestety nie, ale trafienie jest, także na pomnożenie dołożę sobie do jutrzejszej premierki. Będzie jak znalazł. No chyba, że... O, patrzcie, druga wygrana. Chyba że tu będzie jakiś bank rozbity. No to mamy premierkę zafundowaną właściwie. 31, 33, 14, trzecia wygrana. Moi drodzy, patrzcie, jaka zdrapka od serducha prosto. Wow, w życiu bym takiej nie wybrał. 11, 35, 9, 23 i 29. To mamy 3 wygrane. No, to jestem ciekawy, co tutaj się kryje. 20, cudownie. 10 i 20, moi drodzy, 50 zł. Na zdrapce 500 tysięcy w banku. Wow, po prostu szapoba, Reginka. Jesteś mistrzynią. <laughs> No i przed nami perły, rubiny, numerek zdrapki 23. I co mamy? 14, 27, 38, 12, 29. Nie zaczęliśmy obokiem, więc jest szansa większa niż zwykle na wygraną. 21, 22, 13, 15, 37, blisko, blisko, 17, 24, 28, ale mimo wszystko się nie udało. Tak, kontrolne mamy różne, ale i tak naprawdę wygrana w tej wcześniejszej zdrapce. Super. Także Reginka, jeszcze raz bardzo Ci dziękuję za te wszystkie wspaniałości, za cudownie wybraną zdrapkę pół miliona w banku, która przyniosła 50 zł. Także mam zafundowaną jutrzejszą premierkę, na którą jeszcze raz wszystkich bardzo serdecznie zapraszam. Odcinek pełen dobroci, fajnej wygranej, czego chcieć więcej. Fajnie, że jesteście. Do jutra. Cześć!